Witam. W prosty sposób pokażę Wam, jak sprawdzić, czy pilot jest sprawny oraz jednego pilota dla Was rozbiorę oraz wyczyścimy styki w tym pilocie. Jeśli chodzi o sprawdzenie, czy pilot działa, jeśli to jest pilot na podczerwień, to wystarczy nam telefon, który ma oczywiście aparat. Wtedy bierzemy pilota i klikamy i tu powinno świecić takie światełko. W tej chwili, jak pewnie widzicie, nie świeci. Zaraz to pokażę do tego aparatu, co nagrywam, ale to nie powinno działać, ponieważ jedną baterię źle włożyłem. Często przy wymianie baterii zdarza się, że klient wsadzi źle baterię, wzywa serwis, że nie działa pilot od dekodera. Wtedy przyjeżdżamy, poprawnie wkładamy baterię, albo się okazuje, że w ogóle baterie się wyczerpały, klient nie wie, że trzeba baterię wymienić. To warto sprawdzić przed zadzwonieniem na infolinię do danego operatora, że pilot nie działa, jeśli to są tylko baterie. U niektórych operatorów taka przyjazd może kosztować od 50 zł wzwyż, to warto sprawdzić, czy baterie są sprawne. Z własnego doświadczenia wiem, że niestety co któryś serwis, jeśli chodzi o pilota, nie jest pilot uszkodzony ani dekoder, tylko po prostu są baterie albo źle włożone, albo po prostu od nowości nie były wymieniane. Nie wiem, czy teraz widzicie, pilot poprawnie miga. Tu mamy akurat pilota od Horizona, który ma dwie części. Tu jest część, która odpowiada za Bluetooth, obsługę dekodera oraz jest też część podczerwieni, która działa na telewizor. Ostatnio akurat w tym pilocie przestało mi działać głośność. Okazało się, że wpisałem jeszcze poprawnie raz kod, ale po prostu gumki się na tyle ubrudziły. Po wyczyszczeniu pilot był dalej sprawny. Dobrze, zaraz tego pilota dla Was jeszcze raz rozbiorę, bo już jest łatwiej go rozebrać. Jeszcze raz wyczyścimy styki i zobaczymy, jak pilot wygląda w rzeczywistości od środka. Zanim rozbiorę pilota na części pierwsze, chciałem Wam pokazać z bliska, jak widać tą podczerwień. Tego oko nie widzi, ale jeśli chodzi o aparat, wtedy miga. Jeśli macie pilota od telewizora, na przykład jakiś przycisk Wam nie świeci lub trzeba mocno nacisnąć, wtedy warto takiego pilota rozebrać. Wiadomo, przed rozebraniem wyjmujemy baterię. Patrzymy, czy są jakieś śrubki do odkręcenia. Tu mamy akurat jedną śrubkę, to zaraz odkręcę. Tu już śrubkę odkręciłem. Tu mamy dwa zatrzaski. Bierzemy płaski śrubokręt, podważamy.
Tu następnie akurat zdejmujemy tą część. Znowu nam wskoczyły zatrzaski. Łatwiej się go rozbierało bez kamery. Tu jeszcze trzyma. Jak widzimy, większość pilotów właśnie jest tak, że jest jedna śrubka, reszta jest na zatrzaski. Tak wygląda pilot. Jak wam jakaś ta gumka w przycisku nie działa, te gumki można kupić i je wymienić. Lub wystarczy czasami to właśnie wyczyścić. Ja miałem w tym pilocie tak właśnie, że przyciski od głośności przestały mi działać. Łatwo. Mi ogólnie dostępne są teraz pełno preparatów do czyszczenia styków. Ja taki preparat nanoszę na taki zwykły wacik. Po prostu czyścimy wtedy styki. To samo też warto te gumki też wyczyścić, bo sami właśnie wystarczy wyczyścić te gumki, nie trzeba ich wymieniać, nie trzeba oddawać pilota do naprawy. Tu jeszcze drugą część pilota, to jest akurat pilot dwustronny. Tu tak samo czyścimy. Oraz przyciski też właśnie warto wyczyścić takim preparatem do styków. Taka buteleczka kosztuje, zależy od wielkości, od 10 zł wzwyż. I tak samo mówię, te gumki można wymieniać, te czarne. Widziałem, że taki zestaw gumek kosztuje około 8 zł. Wpisujecie sobie w wyszukiwarkę gumki do pilota i następnie możemy, zaraz go złożymy, sprawdzimy, czy jest dalej w pełni pilot sprawny. Może zanim go złożę, zobaczcie, jak ten pilot wygląda w środku. Jeszcze raz wyczyszczę, żeby nie było tłustych śladów od palców.
O, źle wsadziłem obramowanie. Następnie ramka. Gdzieś baterię posiałem. Dobrze, jeszcze włożę baterię, sprawdzimy, czy działa. Czy go nie popsułem przypadkiem. Jak widzimy, tu miga. Podczerwień też działa. Pilot jest w pełni sprawny. Warto czasami właśnie wziąć pilota, rozebrać, przeczyścić wszystkie styki, sprawdzić, czy są baterie poprawnie włożone. Jeśli Wam się podobał taki dzisiejszy filmik, krótki, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, trzymajcie się.